Witam wszystkich w wolnej chwili. Dziś siódmego października. Jestem w lasach w Borach Tucholskich, niedaleko Osiecznej. Sprawdzam moje miejscówki borowikowe. Na razie jeden robaczywy po drodze, którego wam nie nagrałem. Kilkanaście miodówek, jakieś tam podgrzybki. No i teraz mamy dwa następne podgrzybki. Jeden. O, i tu jest drugi. Sprawdzam ich zdrowotność i idę dalej. Może coś się jeszcze uda znaleźć z prawdziwków. O, tu jest kolejny podgrzybek. Ukryty. Fajna gruba noga, zdrowy widać. Dobra, do kolejnych. Mam drugiego prawdziwka na swojej trasie. Pierwszy, jak mówiłem, cały za czerwiony był, a tu mamy takiego. O. Sprawdzam jego jakość i idę dalej. Przy tamtym drzewie był ten jeden prawdziwek, ale mówię, no trzeba się rozejrzeć. I tak się rozglądam, rozglądam. Zobaczcie. Mam pierwszego. Zobaczcie, jaki świetny. Oj, chodź, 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 chodź kolego. Zobaczcie. Zobaczcie tylko go. Przepiękny. Tu mamy drugiego. O, chodź, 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 bo... O. Tu mamy dwa. I widzę jeszcze jednego. Spójrzcie, jak tu pięknie stoi. O, chodź kolego. No dobra. W międzyczasie się rozglądałem w tych krzakach jeszcze, ale to by było chyba na tyle. Jak coś, to się łączy. Zobaczcie, jaki piękne trzy. Dobra, do kolejnych. No normalnie czyszczę tamte grzyby. Sprawdzam ich jakość, okazały się zdrowe. Ale tak się przyglądam, przyglądam tym innym krzakom i mam jeszcze jednego. Tym razem trochę mniejszego. Ale czyż nie piękny? Dobra, lecę dalej. No to mam jeszcze jednego. Koszyk już podniosę. Mówię, w którą stronę tu iść, a tak pójdę tędy i zobaczcie, jeszcze jeden. O! Poukrywane w gęstwinach. Ale jest fajnie. Dobra, szukam dalej. Nie daje mi to miejsce spokoju. Zrobiłem parę kroków w prawą stronę i zobaczcie, kolejny ukryty.
Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Lecę dalej. Tym razem zobaczyłem tą miodóweczkę. Tu gdzieś jest druga. Zobaczcie. Ale jak podeszłem do pierwszej miodówki, moim oczom ukazał się taki oto dżentelmen. Prawda, że piękny? Dobra, zabieram, idę dalej. Teraz udało się namierzyć takiego maluszka. O, drugi nawet był. Ale jeszcze mniejszy, ale miękki kapelusz. Dobra, sprawdzam jego zdrowotność. I do zobaczenia później. Po malusz, po maluszku czas na trochę większego. Taki oto. Dobra. Idę dalej. Kolejny nieduży w obecności gołąbków. Prawdziweczek, borowik. Chodź koleżka. O. Taki noga twarda, czyli pewnie będzie zdrowy. Większość takich grzybów dzisiaj zdrowych. Także zapewne wróci ze mną. Dobra. Szukam dalej. Uwagę moją przykuł ten oto tu piękny, cudowny. Zobaczcie, czyż nie jest piękny muchomor, wręcz podręcznikowy. Ale zacząłem się rozglądać, skoro muchomor, to może coś więcej tu wyrosło. I zobaczcie, już się przedzieram. Taki tu jeszcze rośnie kolega. Także biorę, biorę i idę dalej. Do kolejnych. Zobaczcie tu ukryty, o, ukryty kolega. Chodź. O, dobra, słabo wygląda. Dobra. Sprawdzam zdrowotność i lecę dalej. Poprzedni borowik, tak jak noga, tak i cała reszta wyglądała. A tutaj mamy takiego mniejszego. Chodź. O, dwa, zobaczcie, z braciszkiem. No dobra. Do następnego. Tym razem udało się namierzyć takiego trochę już obgryzionego przez jakieś myszki albo wiewióreczki czy coś takiego. Ale całkiem ładny. Dobra, rozglądam się. Ale tu nic nie widać, lecę dalej. No mam kolejnego namierzonego. Chodź tylko, o, chodź, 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 głęboko siedzi. O, zobaczcie, fajne.
Dobra, do następnego. Tego zobaczcie, zobaczyłem z daleka, tu przy takiej ścieżce rośnie. Się mi wierzy, że tam idzie ścieżka, a tu zobaczcie, podwójne. Nie dawało mi spokoju, że coś tu wystaje z tego. O, jeden i drugi wystaje spod liści. Z daleka jakieś jasne kapelusze. Zostawię koszyk, przejdę się. No i dobrze zrobiłem. Piękne. Dobra, lecę dalej. No, mam kolejnego borowika. Trochę obżarty, ale nic nie szkodzi. Prezentuje się tak. Dobra. Idę. Jeszcze może coś się uda znaleźć. Udało się namierzyć pierwszą w tym sezonie gąskę zieloną. Zobaczcie, jaka wielka. Normalnie kolos. Chodź tu, chodź tu, koleżanko, chodź. Zobaczcie, jaka piękna. Aby było ich więcej, bo jedna to tak trochę słabo. Ale może się coś jeszcze uda. No, mam następnego. Fajnie, podoba mi się dzisiaj. Nie liczyłem aż w sumie na tyle. Przyjechałem z ciekawości sprawdzić, co to będzie. Tu mamy muchomora. No to, to prawdziweczek. Fajny. Fajny, fajny, fajny. Niestety tylko w jednym miejscu rosło ich kilka, teraz to pojedynczo. Ale coś tam już jest w tym koszyczku. Idę sobie taką tu ścieżką. I na mojej drodze stoi kolejny borowyczek. Mamy je tu. Patrzę, patrzę. Tu coś jeszcze, a to jest miodóweczka. Ale jak najbardziej. Też wraca ze mną. Dobra. No. Kolejnego. Idę ścieżką dalej prosto. I trafiłem na kolejnego to obywatela. Taki piękny. Zobaczcie, nóż obok położę. Całkiem, całkiem wygląda. Dobra. Do kolejnego. No, słuchajcie, mam kolejną gąskę. Znowu pojedynczą, ale znowu niczego sobie, nie? Zobaczcie co do ręki. Fajnie. Ciekawe, czy uda się jeszcze więcej ich znaleźć. No, niestety. Pełno lokatorów. Dobra, idę dalej. Idę sobie, idę. Patrzę sobie, patrzę i wypatrzyłem koleżkę. Chodź tu. O, fajna długa noga. Zobaczcie. Fajnie. Aby takich więcej. Tym razem, zobaczcie, tylko kapelusz wystaje. Tego borowiczka.
Dobra. Taki to oto okazek. Dobra, do kolejnego. Zobaczcie. Noga robaczywa tego. Ale stanąłem się, rozglądam jak czyszczę. I dojrzałem kolejnego. Tutaj kolegę małego. No dobra. Może uda się coś jeszcze w tym miejscu wtedy. Do kolejnego, ale zobaczcie, jaki wysuszony. Normalnie. Brak opadu, chociaż w nocy ładnie popadało. Jest mokro. A tu co? No, czyżbyśmy mieli gąskę? Nie. To miodówka stara. Dobra. Rozglądam się z wami, ale nic więcej nie widzę. Do kolejnych. Tym razem dostrzegłem takiego. Tutaj zobaczymy, jakiego zdrowotność, chociaż to kapelusz dziwnie wygląda trochę. Dobra. Już wam pokazuję go. Sprawdzę, może uda coś się z niego uratować. Dobra, do kolejnych. Teraz mamy małą kozią brodę, ale nie zrywam, niech się rozrasta tutaj. Tak z ciekawości wam pokażę. Niech rośnie, niech się rozsiewa. Może coś za rok będzie więcej. Kolejny na takiej pseudo ścieżce. Zobaczcie, to się ukrył. Oj, ciekawe. Jak zdrowotność, bo noga coś miękka. Dobra, do kolejnego. Niestety tamten ostatni zaczerwiony cały, jak większość tych na ścieżkach dzisiaj. Ale tu zobaczcie, jaki, jaki koleżka. Widać, że dłużej tu stoi, ale niczego sobie. Dobra. Zabieram, sprawdzam. Idę dalej. Teraz na mojej drodze trzy miodóweczki, które sobie też zabieram. Zobaczymy. O, zdrowiutka. I te też zdrowe. Pewnie. Dokładnie. Dobra. Do kolejnego. No, słuchajcie, idę już w kierunku samochodu. Ale po drodze trafiłem jeszcze, zobaczcie, kilka miodóweczek, które chętnie zabiorę. I na koniec się łączy, chyba że jeszcze coś ciekawego znajdę po drodze. To się wyłączę, jak nie to przy samochodzie. Na razie. Idę ścieżką do domu, a na ścieżce zobaczcie, jak wam go tutaj nie nagrać, kurde. No, przepiękny. Przepiękny.
Dobra. Do następnego. Ostatni borowik sito. Zjedzony cały. A tu mamy kolejnego. Ale zobaczcie, też nic z niego nie będzie. Dobra, dziurę zakrywam. Do kolejnego. No słuchajcie, będę się z wami żegnał. Zbieram ostatnie miodówki. Jak widzicie, trochę ich wyrosło. Koszyk będzie pełny, jak je włożę. Mimo suszy coś udało się nazbierać. Trochę prawdziwków, z czego jestem zadowolony. Jak widzieliście, większość wam pokazałem ich. Także do następnej wolnej chwili.